Cześć, witam bardzo serdecznie. Jest środa, dzisiaj znów Liga Mistrzów i dzisiaj wracamy z progresją. Oczywiście na wstępie zachęcam do lajkowania i zostawienia subskrypcji, żeby nie ominęły Was kolejne filmy i do dołączenia do grupy na Facebooku zachęcam oczywiście też. Link macie w opisie filmu. Tam macie do zgarnięcia 10 zł dla nowych użytkowników oraz fajne bonusy w Lidze Pogromców oraz od czasu do czasu pojawia się konkurs, gdzie do zgarnięcia realna kasa. Także spieszcie do dołączenia do grupy, a ja zacznę może od tego, co działo się w poniedziałek, bo to, co działo się we wtorek, sobie podsumujemy w piątek razem z Kubą na kanale, a to, co działo się we wtorek, możecie zobaczyć tutaj, film z kamykiem. Zapraszam serdecznie do oglądania. Jeżeli chodzi o kupony poniedziałkowe, no to właśnie Wam się wyświetlają na ekranie. Dzisiaj gramy próg progresji numer 1 za 50 zł, a mecz konkursowy, który dla Was przygotowałem, to Real Madryt kontra Borussia Mönchengladbach. Bardzo ciekawe spotkanie, bo Real Madryt ma nóż na gardle. Musi to spotkanie wygrać, jeżeli chce wyjść z grupy Ligi Mistrzów. Dokładny wynik wraz z minutą pierwszej bramki i nickiem z Betclica. To bardzo ważne, tak ma wyglądać komentarz pod filmem, jeżeli chcecie zgarnąć 50 zł od Betclic, a 50 zł zgarnie osoba, która właśnie ten dokładny wynik trafi i będzie najbliżej minuty pierwszej bramki. Jeżeli jeszcze nie macie konta na Betclic, no to znaczy, że nie macie niku. No to jeżeli chcecie mieć, no to załóżcie konto na Betclic z kodem BETY150, a wasz pierwszy depozyt do 50 zł zostanie przez nas potrojony i będziecie grać za złotych 150. Oczywiście możecie też płacić mniej, ale i tak wasz depozyt zostanie potrojony. Chciałem powiedzieć na wstępie, że dobrze, że odpuściliśmy wczoraj progresję na Lidze Mistrzów, ponieważ spotkania o tak zwaną pietruszkę mogły lekko zaskoczyć i popsuć tutaj kupony, dlatego dzisiaj wybiorę te spotkania, które są o coś, znaczy się o wyjście z grupy głównie, i mam nadzieję, że <clears throat> właśnie to się nam uda. Pierwsze spotkanie, no to jakby nie patrzeć, Inter kontra Szachtar. Inter ma jeszcze jakieś szanse na to, żeby z tej grupy wyjść. Warunkiem koniecznym oczywiście zwycięstwo z Szachtarem. Szachtar, jeżeli chodzi o mecze z Interem, no to ma jakąś taką piłkarską niemoc, że tak powiem, nie może strzelić im bramki. Było tak chociażby w Lidze Europy rok temu, gdzie Inter pokonał Szachtar 5-0. Później był właśnie mecz w tej grupie Ligi Mistrzów, gdzie padł wynik 0-0 <clears throat> w Kijowie. Jeśli chodzi o to spotkanie, no to moim zdaniem Inter Mediolan nie może się tutaj potknąć, czyli moim zdaniem, wszystkich zdaniem nie może się tutaj potknąć. Oczywiście, jeżeli chce zachować jakiekolwiek szanse na wyjście z grupy. Według mnie w tym spotkaniu nie padną gole z obu stron. Wiem, może by się to wydawać dość dziwne i kurs na to zdarzenie jest też wysoki, bo po 2,13, ale takie jest moje zdanie i właśnie tutaj troszeczkę nietypowo na progresji sobie zagramy. Oba zespoły strzelą gole nie po kursie 2,13. Takie jest moje zdanie, jeżeli chodzi o to spotkanie. Ok, kolejne spotkanie o coś, że tak powiem. Salzburg kontra Atletico. W pierwszym spotkaniu panowie wyszli z Takim wielkim animuszem, z taką lekkością w meczu otwarcia tej grupy padł wynik 3-2 dla Atletico. Atletico bardzo zazwyczaj cofnięte, musiało się tutaj odkryć i pójść na wymianę ognia, że tak powiem. Myślę, że w tym spotkaniu w Austrii będzie podobnie. Panowie tutaj wyjdą i zagrają bardzo twardy futbol, jak na prawdziwych piłkarzy przystało, zwłaszcza że Atletico taki twardy, twardy futbol właśnie gra w La Liga. Austriacy myślę, że nie będą tutaj dłużni swoim kolegom z Hiszpanii i bramkę również strzelał, dlatego tutaj zagramy sobie na odwrót niż w meczu Interu z Szachtarem, czyli obie drużyny strzelą gola, zwłaszcza że Salzburg w każdym spotkaniu Ligi Mistrzów, czy to przegranym, czy wygranym, bramkę przynajmniej jedną zawsze strzelał. Także oba zespoły strzelą gole po kursie 1,54, co daje kurs 3,28 na pierwszym progu progresji, który gramy za 50 zł i czekamy, aż się zazieleni. Ok, oczywiście kupon specjalny to w tym momencie świąteczny król typerów. Oczywiście dołączę sobie do promocji, gdyż jest nowy tydzień i zagramy sobie moim zdaniem na faworytów, którzy w tych spotkaniach nie zawiodą. Oczywiście może się zdarzyć tak jak wczoraj, ale mam nadzieję, że uda nam się w końcu coś trafić, bo ostatnio król typerów wygląda tak, że zawsze brakuje nam jednego spotkania. Ok, 5 meczy powyżej kursu 1,2 i stawka minimalna to 10 zł. Pierwsze spotkanie Ajax kontra Atalanta. Tam damy sobie powyżej 2,5 gola. Myślę, że panowie tutaj zaczną strzelać. Inter wygra z Szachtarem po kursie 1,30. Tak jak już wspomniałem, Szachtar nie strzeli żadnej bramki. Manchester City wygra z Marsylią oraz Bayern Monachium wygra z Lokomotivem Moskwa. Ok, to są nasze cztery spotkania i ostatnie spotkanie weźmiemy sobie z pierwszej ligi polskiej. Tam krocząca dzielnym krokiem do Ekstraklasy Termalica Bruk-Bet Nieciecza gra z Odrą Opole. Zwycięstwo Niecieczan po kursie 1,54 zamyka nam kupon Świątecznego Króla Typerów. 10 zł postawione i czekamy, aż się zazieleni. Ok, to tyle na dzisiaj. Przypominam o zerknięciu na wczorajszy film z kamykiem oraz subskrybowaniu, żeby nie ominęły Was kolejne filmy. Dajcie lajka, jeżeli Wam się podobało. I co? Do zobaczenia jutro, jak zawsze o 15. Do zobaczenia, cześć.